Na pewno słyszeliście o tym, że fit produkty białkowe, wysokobiałkowe rozwalają jelita. Czy tak jest? Czy to prawda, że nie powinno się jeść owsianek, bo są bardzo niezdrowe? I w ogóle co w takim razie powinniśmy jeść? Dzisiaj sobie troszeczkę o tym porozmawiamy, więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was do oglądania dalej. No i teraz zacznijmy od tego, że tu nie chodzi o stricte produkty wysokobiałkowe, tylko właśnie te fit produkty, w których mamy bardzo duże zawartości słodzików. Bo wszędzie oczywiście mamy taką deklarację, że jest to produkt bez cukru, no i tamtego cukru dodanego nie ma, ale zamiast jego są słodziki, czyli wszystkie typu acesulfam K, sorbitol, erytrytol, ksylitol, wszystkie te, które się kończą na ol. I właśnie to tak naprawdę z nimi jest problem, a nie z samymi produktami wysokobiałkowymi, bo musimy też wziąć pod uwagę, że te produkty wysokobiałkowe to są też na przykład serki wiejskie wysokobiałkowe, które tych już dodatków słodzików nie mają, czy to sery proteinowe, czy inne takie produkty, powiedzmy, że wytrawne. Te produkty nie wchodzą w ten cały dział fit produktów wysokobiałkowych i chciałam to zaznaczyć, dlatego że zaczęłyście się mnie pytać, czemu nie można jeść produktów wysokobiałkowych. Nie było pytania, dlaczego nie można jeść tych fit produktów. A to jest jednak różnica. I chodzi tutaj o takie produkty jak batony proteinowe, jak puddingi proteinowe, które są teraz bardzo popularne, czy napoje proteinowe i tak naprawdę wszystkie produkty, w których mamy ten słodzik, to te produkty spożywane w bardzo dużych ilościach mają działanie drażniące na jelita, mają też działanie przeczyszczające. I to jest nawet coś, o czym ja już wspominałam w moim e-booku, który jakiś czas temu wydałam, gdzie tam dodawaliśmy erytrytol i ja napisałam, żeby kontrolować to, jak się czujecie po erytrytolu, dlatego że właśnie spożywany w zbyt dużych ilościach może mieć takie działanie, że będzie Was bolał brzuch, że będziecie mieć wzdęcia, że będziecie mieć nawet biegunki. W innych przypadkach może to prowadzić do zaparć, zależy. Te wszystkie słodziki spożywane w nadmiarze powodują u nas tak zwaną dysbiozę jelitową, czyli przerost jednych bakterii nad innymi, bo to, że mamy bakterie w naszych jelitach, to wszystko wiemy, tam jest mikrobiom, który po prostu sprawia, że nasz organizm może dobrze funkcjonować. I w momencie, kiedy zaczyna się zmieniać ten rozkład bakterii, tworzy nam się dysbioza jelitowa. Później to może przeistoczyć się w IBS i w inne jeszcze choroby jelita. I teraz skąd wiedzieć, że coś się dzieje nie tak i że może te produkty nie działają na Was zbyt dobrze? No przede wszystkim macie wzdęcia, czujecie się tak strasznie ciężko, macie biegunkę albo właśnie macie zaparcia. A jeszcze w momencie, kiedy zaczynacie już z tą dysbiozą jelitową jeszcze przed stosowaniem tych produktów i zaczniecie je jeść i będą to te wszystkie poliole, to jeszcze bardziej Wam pogorszy ten stan i faktycznie wtedy spożywając w nadmiarze te produkty możecie nabawić się różnych chorób. I teraz w takim razie, czy można w ogóle jeść te produkty? Ja w ogóle chodząc na szkolenia, szczególnie u Kuby Mauricza, bardzo często słyszałam powiedzenie, że to nie składnik jest trucizną, a jego dawka. I tak naprawdę tym powinniśmy się w życiu kierować. Wszystko, co zjemy w nadmiarze, może nam zaszkodzić. Czy te słodziki, kiedy będziecie je jeść kilka razy w tygodniu, mogą coś Wam zrobić? Jeżeli macie zdrowe jelita, nie powinny. Ale czy mogą? Tak, ale znowu, czy jeżeli macie zdrowe jelita, ale będziecie jeść codziennie praktycznie, że na każdy posiłek i będziecie to jeszcze popijać kolą zero, energetykami zero, czy coś Wam się stanie? No, w większości przypadków zapewne będziecie mieć jakieś problemy, dlatego że to już jest bardzo duża dawka. I pamiętajcie o tym, żeby nie brać wszystko tak zero-jedynkowo, że o nie, teraz produkty są tragiczne, nie będę już w ogóle jeść, więc teraz będę jeść tylko produkty z klasycznym cukrem, co w ogóle przy IBS-ie i przy problemach z jelitami byłoby dla Was lepszą opcją, bo po prostu nie drażnilibyście jeszcze kolejnymi składnikami jelit, ale pamiętajcie, że to wszystko chodzi o umiar. I ja właśnie zauważyłam, że wśród tych takich młodych fit dziewczyn, przez to, że teraz właśnie jest taki dostęp do tych wszystkich fit produktów, bo tak naprawdę Wy musicie sobie pomyśleć, gdzie są te poliole i gdzie są te słodziki. Czyli mamy i batony proteinowe, i mamy wszystkie takie te syropy zero, ketchup zero. Słuchajcie, po co wy jecie ketchupy zero? Po co wy jecie sosy zero? Te wytrawne. Przecież teraz mamy keczupy chociażby takie te keto, gdzie tam nie ma żadnych słodzików. Jeżeli chodzi o sosy, to naprawdę nie jest ciężkie, żeby wziąć jogurt, zwykły jogurt i pomieszać go z różnymi przyprawami i macie naprawdę genialne sosy. Ja w tym momencie już praktycznie w ogóle nie kupuję sosów i po prostu robię je w domu, bo mam tyle, ile potrzebuję. Nie korzystam z tych sosów zero, bo one, no nie oszukujmy się, w większości przypadków one w ogóle są niedobre. Więc zdecydowanie polecam Wam już nie odwalać takiej maniany, że nie możecie nawet zjeść, nie wiem, 50 kilokalorii z jogurtu, tylko będziecie brać sos zero, który jest słodzony właśnie tymi słodzikami i po prostu dokładać, dokładać, dokładać. W ogólnym rozrachunku, no co, na śniadanie jecie owsiankę, potem jecie baton proteinowy, pamiętajcie o dostarczaniu białka, potem jecie jakąś fajną pierś z kurczaka z airfryera, ale polejecie to sobie to ketchupem. No cola zero, przecież to nie ma kalorii, więc lepsza opcja niż cola z cukrem. Później zjecie sobie jako deser właśnie te lody proteinowe, a na kolację zjecie sobie jakieś ciasto z puddingu proteinowego. No przecież to jest zdrowe.
No właśnie nie. Dlatego ja tutaj uczulam. Ja nie mówię, że te produkty fit są złe, bo wszystko w umiarze jest ok. Tu nie chodzi o to, że teraz Wy musicie w 100% przenieść się na dietę taką suchą, gdzie macie tylko, najlepiej to tylko jajka, najlepiej to tylko chude mięso, warzywa, owoców też nie za bardzo, bo przecież to są cukry, węglowodany tak, ale zależy też jakie. Po prostu skupcie się na dostarczaniu przede wszystkim takiego zdrowego jedzenia. Wiecie, jest ta taka reguła 80-20 i ona moim zdaniem jest bardzo fajna, dlatego że mamy 80% dostarczanych takich fajnych składników, które faktycznie odżywiają nasz organizm, a 20% to są składniki, które odżywiają naszą psychikę i pozwalają nam po prostu funkcjonować tak przez cały czas, nie rzucać się na słodycze, tylko wiecie, że dobra, 80% jest ok i jeżeli jecie 2000 kalorii, no to sobie 200 kilokalorii zjecie z, no nie wiem, weźmiecie sobie jakiegoś batonika, zwykłego, nie tego proteinowego i jest ok. I Wy jesteście szczęśliwi, da się gotować zdrowo i smacznie, da się gotować zdrowo, smacznie i niekalorycznie, z fajnymi sosami, z fajnymi dodatkami. Uważam, że fajnie byłoby to wytłumaczyć, szczególnie właśnie młodym osobom, które na początku tej przygody fit się aż zachłysnęły. Kiedy ja w to wchodziłam, niestety, stety właśnie nie było aż tylu produktów fit i tu nie chodzi teraz, że nie możecie na przykład jeść serków tych wiejskich wysokobiałkowych, które ja tak kocham. Tam nie ma żadnego słodzika, tam mamy tylko dwa składniki w składzie. Skyry naturalne też są jak najbardziej ok, tam też nie ma słodzika, po prostu sprawdzajcie skład, czyli coś, o czym ja też już wielokrotnie mówiłam. Tu nie chodzi o to, że widzicie produkt i od razu go bierzecie. Sprawdźcie, co jest w składzie. Sprawdźcie, czy ten skład Wam odpowiada, czy jest ok. I idąc dalej, przeglądając dalej TikToka, nagle spotykacie się z informacją, że owsianka to najgorsze, co możecie zjeść na śniadanie. Przewijacie dalej. Nie jedzcie jajek, bo będziecie mieć wysoki cholesterol. Przewijacie dalej. Nie jedzcie owoców, bo tam jest za dużo cukru. Przewijacie dalej. Czerwone mięso sprawi, że będziecie chorzy i będziecie mieć chore serce. Potem przewijacie dalej. Nie jedzcie tofu, bo to też w ogóle zaburzy Wam hormony, a najlepiej to w ogóle nawet nie pijcie wody. Warzywa też, to jest już GMO i ogólnie to najlepiej nic nie jedzcie. Takie mniej więcej są teraz materiały na TikToku. I naprawdę, przeglądając to wszystko, szukając tych informacji, normalny człowiek, który nie ma żadnej wiedzy takiej większej z zakresu żywienia, może oszaleć, bo chce jeść owsiankę. To jest szybki, fajny sposób, żeby dostarczyć od razu śniadanie. Przygotowujecie sobie wieczorem, rano jecie, nie tracicie czasu, no ale przecież owsianka jest gorsza niż te kanapki z kilogramem majonezu, które znajdziecie w Żabce.
I teraz słuchajcie, wszystko rozgrywa się tutaj o, znowu, ilość, bo nie składnik, a ilość może być trucizną. A po drugie, zajmijmy się tą owsianką. Mówi się, że owsianka jest bardzo przetworzona. Zależy jaka. Mamy jeszcze owsianki, płatki owsiane górskie, błyskawiczne. Lepsze są oczywiście te górskie. I w momencie, kiedy Wy zjecie faktycznie płatki owsiane na wodzie z milionem owoców i z taką jeszcze najlepiej z granolą, to faktycznie nie jest to najlepsza opcja, ale nie pod kątem zdrowotnym, ale pod kątem tego, jak będzie wyglądał Wasz dzień i jak Wy będziecie się po nim czuć. Dlaczego? Dlatego, że tutaj przede wszystkim jest bomba węglowodanów na sam początek dnia. I co to oznacza? To oznacza to, że szybko będziecie głodni, będziecie mieć bardzo duży skok energii i potem bardzo szybko Wam ta energia spadnie, więc będziecie senni, ale na przykład jeżeli idziecie zaraz na trening, to to będzie fajna opcja, dlatego że będziecie mieć dużo energii właśnie na tym treningu. To jest posiłek, który będzie szybko strawny i będzie super. Ale jeżeli zależy Wam na tym, żeby ta owsianka coś Wam dawała i żeby nie było tak, że po godzinie już będziecie głodni, to pamiętajcie, żeby po prostu zrobić tą owsiankę z dodatkiem białka. Może być to odżywka białkowa, ale nie musi. Możecie dodać inne źródło białka. Dodajcie też orzechy, które będą miały więcej tłuszczu, które spowolnią trochę proces wchłaniania tego wszystkiego. I może nie dodawajcie aż tylu owoców. Odpuśćcie też już tą granolę i tak dobrze skomponowana owsianka jest naprawdę fajnym śniadaniem. Oczywiście, jeżeli macie jakieś problemy zdrowotne, jeżeli macie cukrzycę, jeżeli macie chorą tarczycę, jeżeli macie problemy z insulinoopornością, to wszystko to jest do ogarnięcia, ale Wy musicie po prostu wiedzieć, co możecie zjeść, jak to ograć, bo to, że na przykład, nie wiem, gotowana marchewka ma wysoki indeks, ale w momencie, kiedy połączycie ją z innymi składnikami, które ten niski indeks będą miały, to całościowo posiłek dalej może mieć niski indeks glikemiczny. I czy to oznacza, że gotowana marchewka jest tragiczna? No, zależy. Tak samo jak te płatki owsiane. Więc jeżeli w ogóle zaczynacie z tym takim zdrowym stylem życia, chcecie wiedzieć, co tutaj zjeść lepiej, jakie będą lepsze wybory, to ja nie wiem po prostu, czy ten TikTok jest <laughs> najlepszą opcją, bo niestety bardzo też często, jak w ogóle natknęłam się na tego TikToka, nie wiem kto to był, jakaś dziewczyna z Polski, która właśnie tak strasznie demonizowała owsianki i ludzie się pytali w komentarzach, prosili o badania i tak dalej, to ona wysyłała jakieś takie śmieszne minki, więc to już od razu Wam coś pokazuje, że chyba coś jest nie tak. I wiecie, i jak teraz zaraz powiemy, że jajka są niedobre, owsianka jest niedobra, mięso jest niedobre, soja jest niedobra, to owoce są niedobre, a warzywa też są niedobre, to co my mamy jeść? No wychodzi na to, że nic.
Bo oczywiście, no, przetworzone rzeczy, no to akurat chyba każdy wie, że przetworzone rzeczy jak chipsy, słodycze, jakaś pizza taka mega tłusta, to nie jest najlepsza opcja. Więc ja bym tutaj chciała, żebyście z tego filmu wyciągnęli to, żeby podchodzić do tego na spokojnie, nie brać wszystkiego tak zero-jedynkowo, co oglądacie na TikToku czy na Instagramie i po prostu skupić się na tym, żeby dostarczać to, co możecie z takiej, wiecie, najczystszej diety, ale też pamiętać o tym, pamiętać o swojej głowie, pamiętać o swoich zachciankach, że jeżeli codziennie zjecie coś małego, co będzie właśnie odpowiadać tym 20% tych Waszych zachcianek, to to jest jak najbardziej okej. Gorzej, jeżeli 80% diety to jest jedzenie przetworzone, a 20% to będzie ta jajecznica, którą zjecie na śniadanie. I tutaj też może byłoby dalej iść tym tropem i porozmawiać o suplementach. O tym, że jest suplement jakiś tam MySlim i Wy go weźmiecie i nagle będziecie chude. Czy kolagen weźmiecie i nagle Wasza skóra będzie w idealnym stanie. To nie jest wszystko tak proste, to nie jest tak oczywiste. Nie ma takiej jednej tabletki, która sprawi, że nagle ze 100 kg zejdziecie do 50, jedząc tak jak jedliście, nie zmieniając w ogóle swoich nawyków. To tak niestety nie działa. I ja wiem, że to jest kuszące, bo są dziewczyny, które na przykład jakieś tam, czy tam panie, czy coś tam nagrywają, że właśnie biorą tą tabletkę i one chudną. Chyba że mówimy o Ozempic, ale to jest inna kwestia i to jest lek, to jest co innego. Mówimy tutaj o suplach takich, czy to spalaczach tłuszczu, czy właśnie jakichś takich niesamowitych ziołach, gdzie posmaruję, o, też ostatnio coś słyszałam, że olejek rycynowy jak posmarujecie na brzuch, to Wam oponka zejdzie. No słuchajcie, to jest chyba w ogóle coś, czego nie muszę wyjaśniać. I ja nieraz powtarzałam, że po prostu skupcie się na tym, żeby zwiększyć swoją dzienną aktywność. Jedzcie zdrowo i planujcie sobie posiłki. Zastanawiajcie się, co możecie włączyć do diety. Róbcie sobie meal prepy na kilka dni, żebyście po prostu w ciągu dnia nie zastanawiali się, co zjeść, bo w momencie, kiedy Wy nie macie planu, po prostu jest większe prawdopodobieństwo, że zjecie coś, czego nie chcielibyście w ostatecznym rozrachunku zjeść. Więc lepiej jest zaplanować sobie to wszystko i to wcale nie zajmuje Wam tygodniowo więcej czasu, niż jakbyście regularnie gotowali. A satysfakcja z tego, że dostarczacie do swojego organizmu fajne rzeczy, że czujecie się zdrowo, czujecie się lekko, chudniecie, macie lepszy humor, macie więcej energii, nie jesteście ospałe, Jest dużo bardziej wartościowe niż wchodzenie na TikToka i szukanie magicznych tabletek, magicznych sposobów na to, jak nagle poczuć się lepiej. To jest mega spontaniczny film, bo nie planowałam go nagrywać, ale po prostu chciałam, szczególnie dla osób, które właśnie łatwo zinfluencerować do jakichś takich dziwnych metod, do jakichś dziwnych testów, które jak usłyszą jedną rzecz, to już biorą to w 100% do siebie. Pamiętajcie, że wszystko z umiarem jest ok. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!